Kim są miliarderzy inwestujący w kryptowaluty? O tym będę rozmawiał z panem Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Tesla wydała półtora miliarda dolarów na bitcoiny. Dlaczego Tesla inwestuje w kryptowaluty?
Bardzo, bardzo to jest ciekawe. Zresztą to nie jest pierwsza spółka, która zdecydowała się na taki, na taki ruch. Już, już w grudniu były, były inne sygnały od spółek o dużej kapitalizacji. No według mnie to jest ruch bardzo spekulacyjny. Równie dobrze Tesla czy inne spółki mogłyby kupić inne, inne aktywa. Natomiast no, Elon Musk jest zaangażowany w różnego rodzaju kryptowaluty, promuje je. No, pod, pod tym względem używanie, używanie środków swojej spółki. No zobaczymy, zobaczymy, co, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja uznaję, że to jest po prostu spekulacyjny ruch. Tym bardziej, że tutaj są kwestie dość interesujące księgowe, jeżeli chodzi o kryptowaluty w Stanach, w Stanach Zjednoczonych. To znaczy nie można, spółki nie mogą przeksięgowywać bieżącej wartości w momencie, gdy te kryptowaluty rosną. Jest przy, w momencie zakupu jest to, jest to koszt, natomiast tak długo jak ta pozycja w kryptowalutach jest otwarta i, i, i wartość, wartość rośnie, nie można, nie można przeszacować tej, tej wartości, więc pod tym względem, pod względem takiego ewentualnego zysku księgowego, to, to do momentu, gdy ta pozycja nie zostanie zamknięta, nie można tego pokazać. Oczywiście to jest pewien paradoks księgowy, być może zostanie wyprostowany, no ale myślę o tym, o tym warto wspomnieć. Podsumowując, myślę, że to jest, myślę, że to jest taka właśnie spekulacyjna, spekulacyjna gra Tesli, Elona Muska. To jest tylko nieznaczna część, nieznaczna część środków Tesli. Myślę, że generalnie to rynkowi ten ruch się nie podoba.
Bo sama Tesla przyznawała w swoim raporcie finansowym, że to jest bardzo ryzykowny ruch, ale że zrobiła to ze względu na dywersyfikację ryzyka, czyli bardzo ryzykowna dywersyfikacja ryzyka. Takie, do takiego wniosku doszedłem.
No pokrętna, pokrętna, pokrętna logika, więc naprawdę nie można się dziwić, że, że rynkowi to się nie podoba, ponieważ rynek Inwestorzy w Tesli chcą widzieć, żeby, chcą widzieć Teslę jako rosnącego producenta samochodów, a nie jakiś wehikuł inwestycyjny, spekulacyjny. I tak już wystarczy tej spekulacji w Tesli, biorąc pod uwagę, jak gigantyczne wzrosty notują akcje tej spółki, a, a fundamenty nawet no, są daleko, nie, nie są w stanie nadążyć za, za tymi wzrostami.
Panie dyrektorze, a czy bitcoiny pan traktuje jako walutę przyszłości?
Nie, nie traktuję, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje z wzrostem kursów, można powiedzieć, że cały czas jestem w błędzie. Ja kryptowaluty traktuję czysto jako aktywo spekulacyjne, idealny sposób no, do, do, do spekulowania i to zarówno na wzrostach i na spadkach, o tym trzeba, o tym trzeba wspomnieć, i to zarówno w krótkim, jak i, jak i w średnim terminie. No tyle okazji transakcyjnych, ile, ile daje Bitcoin i inne kryptowaluty, to, to zdecydowanie najlepsze, najlepsze instrumenty do spekulacji. Bitcoin jest, jest królem spekulacji. A czy, czy waluta przyszłości? Według mnie nie, ale widać, że no, poszczególne, poszczególne spółki, takie jak Tesla, ale też na przykład Miami wspomina o tym, że może rozważyć, by, by pracownicy otrzymywali pensje w bitcoinach. No, zobaczymy. Tak naprawdę możliwość, możliwość przeprowadzania transakcji w bitcoinach jest, jest od lat, tylko że jest no, straszna nieefektywność tego, tego systemu. No, na, w skali, w skali globalnej pod względem możliwości rozliczeniowych po prostu Bitcoin nie jest w stanie udźwignąć obrotu, obrotu handlowego na, na dużą skalę, w tym na dużą skalę detaliczną, więc dlatego, więc dlatego nie traktuję też, też Bitcoina jako, jako przyszłej waluty. Spekulacja tak, e, przyszła waluta taka jak dolar, euro czy nawet złoty, nie.
A gdyby pan miał stworzyć profil takiego inwestora, który kupuje bitcoiny, to jaka to jest osoba?
Na pewno jest to osoba, która ma dużą tolerancję do ryzyka i takie to osoby powinny być. Tutaj dam przykład, gdy no mieliśmy tą, tą hossę na Bitcoinie w dwa tysiące siedemnastym roku. Później nastąpił krach, a może po prostu tylko korekta.
I wielu naszych najlepszych, najlepszych inwestorów w C M C Markets, najlepszych klientów wtedy wysłało do nas w różnego rodzaju rozmowach, naszych spotkaniach. Wiele było takich głosów i to mówimy o osobach bardzo doświadczonych w spekulacji, z wielo, kilkadziesiąt lat doświadczeń. Oni powiedzieli, że zazwyczaj bańki takie spekulacyjne, czy to, czy to z historii były różnego rodzaju towary, czy nieruchomości, czy, czy inne aktywa. Jeżeli to była taka prawdziwa bańka spekulacyjna, to po osiągnięciu jakiegoś kosmicznego pułapu, a takim kosmicznym pułapem były te ceny w dwa tysiące siedemnastym roku, później gdy nastąpiły tak, tak mocne spadki, to to już był koniec tej bańki spekulacyjnej. Już świat porzucał te aktywa, zapominał o tym, był po prostu koniec. Natomiast z Bitcoinem było inaczej i, i gdy te ceny się ustabilizowały mimo wszystko na bardzo wysokich poziomach, biorąc pod uwagę, gdzie były e, kilka lat przed dwa tysiące siedemnastym rokiem, e, no to, to właśnie nasi klienci zaczęli zwracać na to uwagę, że to wygląda inaczej, że to wygląda inaczej. Więc, ale uważam, że to jest właści-, właśnie idealny profil inwestora na kryptowalutach, czyli świadomy ryzyka, działający szybko, bezwzględnie, krótko i średnioterminowo. To jest według mnie taki pod, pod, według mnie pod, um, pożądany profil inwestora. Natomiast no, wiemy, że jest też masa inwestorów, która wierzy w właśnie w to, że, że Bitcoin będzie walutą przyszłości, że ma, będzie miał wartość fundamentalną, że zastąpi konwencjonalne waluty. Może mają rację, może nie, ale w większości ci inwestorzy są absolutnie, mm, nie są przygotowani na ryzyko, nie, nie, jest, nie rozumieją tego ryzyka. No, po prostu są, E, oni, oni myślą, że są inwestorami, tak naprawdę są, są również, są również spekulantami, z tą różnicą od tej pierwszej grupy, że e, nie rozumieją, jakie jest ryzyko, nie wiedzą, jak się zachowywać na rynkach. Więc ja myślę, to są te, to są te dwie grupy, e, ale trend jest tak mocny, że, że wszyscy, którzy, którzy grają na wzrost, zarabiają. No do tego jest ta właśnie grupa wysublimowanych spekulantów, którzy jeszcze działają na spadki i wykorzystują korekty.
O tym, kto inwestuje w kryptowaluty, rozmawiałem z panem Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję.